O, witam wszystkich. Dziś po raz pierwszy będę jadł czerwonego muchomora. Jest godzina 11:26, żeby nie było. Niedziela 20 grudnia. No cóż, to próbujemy. Chyba mi się nic nie stanie. Wybiorę jakiś sobie odpowiedni kawałek, żeby nie był za duży. To jest pierwszy raz. No więc zobaczmy. Smaczny. No dobrze. Nagram potem, powiem o wrażeniach. Jeśli przeżyję. <clears throat> Witajcie ponownie. Jak widać żyję. Jest godzina 18:55. O, jakie wrażenia? Nic nadzwyczajnego. Nic nie zauważyłem. Jestem nawet po bardzo, bardzo trudnej rozmowie, która tak naprawdę powinna wywołać jakieś choćby zdenerwowanie, cokolwiek, a jednak odczuwałem spokój. Mało tego, mam świetny humor. <laughs> Czy to jest zasługa muchomora? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. W każdym razie no zobaczymy. Będę brał jakieś tam dawki codziennie przez jakiś czas. Zobaczymy, może pokażą się jakieś efekty. No na pewno nie uboczne, bo takich się nie spodziewam. Dużo o muchomorze już wiem, więc Nie sądzę, żeby coś złego mnie z jego strony spotkało. Także cóż, polecam się każdemu zainteresować tym grzybem i czegoś więcej się dowiedzieć. Także pozdrawiam wszystkich. Może jeszcze coś nagram. Także do zobaczenia.